Człowiek już tak ma. Uwielbia podglądać. Największą grupą podglądaczy przyrody są birdwatcherzy, czyli podglądacze ptaków. I o nich opowiemy w dzisiejszym odcinku. To jest program LasBliżejNas. Ja nazywam się TomekZielonka. Zapraszam. Ludzie od zawsze z podziwem patrzyli na ptaki. Chcieli być wolni jak one, latać w przestworzach bez żadnych ograniczeń. W Nadleśnictwie Elbląg jest jedno z najlepszych miejsc do podglądania migracji ptaków na świecie. To Mierzeja Wiślana. Tutaj umówiłem się z Janem Piotrowskim, leśnikiem, który współdziała z lokalnymi przyrodnikami i ornitologami. Janek, po lewej morze, po prawej Zalew Wiślany. Dlaczego to miejsce jest takie wyjątkowe dla tych podglądaczy ptaków?
Tak, dobrze powiedziałeś. To jest bardzo wyjątkowe miejsce dla podglądaczy ptaków. Mówi się, że jedno z czterech najlepszych miejsc do obserwacji ptaków w Europie. I miejsce to jest wyjątkowe dlatego, że ptaki lecąc ze wschodu na zachód i na południe, napotykają na Zalew Wiślany, który tu widzimy po prawej stronie, i próbują wbić się w wąski pasek lądu, bo chętnie lecą nad wybrzeżami, ale nad lądem. I tu wbijają się w wąski pasek lądu, co powoduje, że duża ilość ptaków w taki lej wpada i lecą tuż nad naszymi głowami.
A to konkretne miejsce, do którego teraz mnie prowadzisz, co to jest za miejsce?
To miejsce, do którego Cię prowadzę, już tutaj niedaleko, to Góra Pirata.
O, Góra Pirata. Ma to jakiś związek z tymi prawdziwymi piratami?
No, może nie do końca, ale brzmi, sam przyznasz, nieźle.
Nieźle, chwytliwe.
Dokładnie. To jest Góra Pirata, na której zbudowaliśmy wieżę obserwacyjną do obserwacji ptaków. Tutaj na Mierzei, tak jak już powiedzieliśmy, bardzo dużo ludzi chętnie przyjeżdża właśnie dlatego, że to jest tak wyjątkowe miejsce. I zauważyliśmy to, że tutaj jest ich coraz więcej. I czemu by tego lasu nie udostępnić właśnie też miłośnikom ptakom, ludziom, którzy chcą podpatrywać ptaki. I współpracując ze Stowarzyszeniem Drapolicz, takim lokalnym stowarzyszeniem, które interesuje się właśnie wędrówkami ptaków, postanowiliśmy, że trzeba by zbudować takie miejsce. I zbudowaliśmy je. Stowarzyszenie wyłożyło trochę pieniędzy, zebrało takimi poprzez cegiełki pieniądze na to, żeby stworzyć projekt. My zdobyliśmy dofinansowania troszkę z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Gdańsku i razem, powiedzmy, z naszymi środkami byliśmy w stanie postawić taką piękną drewnianą wieżę na wysokiej, ładnej wydmie, która stanowi fantastyczne miejsce do obserwacji ptaków.
I tam już po prostu zobaczymy te wszystkie piękne ptaszki, tak?
Tam masz wyśmienitą lunetę.
Dzięki.
Myślę, że niczym pirat będziesz mógł podpatrywać wspaniałe ptaki.
To na wieżę.
Na wieży.
Góra Pirata usytuowana jest idealnie między Krynicą Morską a Piaskami. Ścieżkę prowadzącą na wieżę przygotowano w ten sposób, by odwiedzający nie niszczyli wydmy i bogatej roślinności leśnej. Po drodze można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy z tablic edukacyjnych. Janek, jeszcze wielu ptaków nie widziałem, ale dla samych widoków z tej wieży warto było tutaj się wdrapać.
Tak, sam widok już jest wystarczający, żeby tutaj przybyć, ale to nie wszystko.
Ale fajna sprawa, bo nawet widzę, jak nie znam się dobrze na ptakach, to mam tutaj małą ściągawkę, tak?
Tak, specjalnie tutaj zawiesiliśmy te tablice, żeby każdy, kto przybędzie tutaj, nawet chociażby, żeby zobaczyć ten piękny widok, to żeby mógł zapoznać się z ptakami, które tutaj lecą. I głównie na tablicach mamy ptaki drapieżne. Oprócz ich sylwetek też zamieściliśmy taki zegar, na którym możesz zobaczyć, kiedy jest największa intensywność ich przelotów. Co też jest bardzo pomocne, bo czasami nie do końca, może też po sylwetce, ale też po okresie przelotu można go zobaczyć.
To na co mamy dzisiaj szansę?
No dzisiaj byśmy mieli szansę na pewno na krogulce.
Okej, super, to jeszcze...
Ich leci w tym momencie najwięcej i tutaj przypuszczam, że na pewno jakiś zobaczymy.
Ale widzę, że jest jeszcze jedno piętro, tak?
Tak, tam jest jeszcze jedno piętro, które jest zarezerwowane specjalnie dla Stowarzyszenia Drapolicz, chłopaków, którzy liczą ptaki. I tam na górze widać już przez barierki, że czeka na nas Gerard.
To co, idziemy.
Zapraszam. Tak.
Wieża powstała w 2017 roku. To efekt wspólnych wysiłków Nadleśnictwa Elbląg i Stowarzyszenia Drapolicz. Miejsce to było jednak wykorzystywane przez Drapoliczów dużo wcześniej. Pasjonaci tacy jak Gerard Bela spędzają tu co roku prawie całą jesień, żeby liczyć i obserwować ptaki podczas ich migracji. Co najciekawszego udało Ci się tutaj w tym miejscu zauważyć?
Miejsce, w którym jesteśmy, jest najlepszym miejscem do obserwacji migracji ptaków w Polsce i w zasadzie chyba jedynym tak przystosowanym. Nie ma drugiego takiego miejsca, gdzie migracja ptaków jest dosłowna. No, jeśli ktoś chce zobaczyć migrację, na czym polega migracja i odczuć ją, dotknąć, no to tylko tutaj, zwłaszcza jesienią. To są liczydełka ręczne.
Można?
Oczywiście.
I co, klika się, tak?
Tak, klika się.
Czyli bo drapolicz, czyli od liczenia, tak?
Od liczenia drapoli.
Mhm.
My nazywamy ptaki szponiaste drapolami, więc nazwa drapolicz jest połączeniem
I co, widzisz? I jeden, drugi, albo 10, tak?
1 lub 10. W zależności co liczysz i jak liczysz. Możesz liczyć dziesiątkami.
Po co liczycie te drapole? I czy tylko drapole?
Znaczy liczymy drapole, czyli ptaki szponiaste i sokoły, Ale liczymy też krukowate i liczymy gołębie. Po co to robimy? Prowadzimy tutaj regularne badania od już ponad 10 lat nad migracją ptaków. No i badamy różnice co do składu gatunkowego, czasu przelotu i oczywiście ilości. W niektórych sezonach mamy, powiedzmy, tych ptaków drapoli 6-7 tysięcy, w innych mamy 14-15. No i oczywiście co do gatunków też są znaczne różnice. Różnią się one co do sezonu, co do jakiegoś przekroju, okresu czasu, jaki sobie zamierzyliśmy do liczenia, także różnice są.
Cały rok liczycie te ptaki, czy jest jakiś okres?
Nie, my prowadzimy tutaj badania nad migracją jesienną od 15 sierpnia do połowy listopada, czyli powiedzmy pełne 3 miesiące.
Mhm.
No jesteśmy w miejscu, w którym nigdzie indziej nie zobaczy się tak wielu błotniaków zbożowych i to na świecie. To jest najlepsze miejsce na błotniaki zbożowe, oczywiście najlepsze też w Polsce, na błotniaki stepowe. Jeśli ktoś chce zobaczyć błotniaka stepowego, porównać go ze zbożowym i łąkowym, no to szansa tak duża jak tutaj nie trafi się nigdzie indziej.
Skąd one lecą? One przylatują gdzieś tam ze Szwecji, tutaj z północy, tak zwane z północy na południe?
Mamy ptaki ze Skandynawii, mamy ptaki z całego daleko rozumianego wschodu i północy, aż po samą tundrę, po gęsi dalekowschodnie, one tędy też migrują.
Mhm.
Także mamy te ptaki, które są bliżej już od Litwy, Łotwy, czy nasze też jeszcze tutaj krajowe, no i cały wschód. Także mamy cały przekrój gatunków ptaków tutaj, no bo jesteśmy w korytarzu migracyjnym i możemy spodziewać się absolutnie wszystkiego.
Dla takiego żółtodzioba jak ja, wszystkie ptaki, które widziałem, były niezwykłe. Na wieży przez przypadek spotykamy Jana Lądkowskiego, który dla wielu birdwatcherów jest autorytetem. Podróżuje po całym świecie, żeby podglądać ptaki. Jednak jak sam mówi, jesienią nie może go zabraknąć tutaj. Na co dzień pracuje w Muzeum Przyrodniczym Uniwersytetu Wrocławskiego. Jakie odległości one mają tutaj do przebycia? Jak one sobie z tym radzą?
To wszystko oczywiście zależy od poszczególnych gatunków. W zasadzie można powiedzieć, że każdy gatunek to inna strategia migracji. Są ptaki, które wędrują tak zwanym żabim skokiem, czyli lecą kawałek 50 km dziennie, 50 km i tak dalej. Są gatunki, które przelatują duże dystanse na raz. Są gatunki, które przelatują całą trasę swojej wędrówki na raz, a ta trasa może liczyć na przykład 3, 5, 6, 7 tysięcy kilometrów.
Czyli nawet się tu nie zatrzymują?
Nawet się nie zatrzymują, z tym, że tu widzimy, przez cały czas jest, no może nie dzisiaj, rzeka ptaków, bez przerwy lecą.
Cały czas coś leci, tak.
A mamy dzień. Czyli są ptaki, są gatunki, które są migrantami dziennymi. To są te ptaki, o których mówimy, że są migrantami krótkodystansowymi. One lecą blisko. Cała ich wędrówka to jest kilkaset kilometrów i one lecą w ciągu dnia.
A te nocne?
A
Czy są w ogóle nocne?
te, które wędrują daleko, czyli zimują w Afryce, czyli mają do pokonania minimum 2, 3, 4 tysiące kilometrów, wędrują w ciągu nocy. Jest kilka powodów. Po pierwsze, w nocy jest znacznie bardziej spokojnie, nie ma turbulencji. Po drugie, w nocy nie ma drapieżników.
O właśnie chciałem się zapytać, czyli w nocy drapieżnik sobie śpi, tak?
Ależ oczywiście. No tak, no, drapieżnik posługuje się wzrokiem, żeby złapać swoją ofiarę. Tu widzimy, lecą zięby, prawda, bogatki, sikory, setki, tysiące ptaków, a za nimi lecą ptaki, drapieżniki, które polują na drobne ptaki.
To mają tu ucztę.
Krogulce, kobuzy, to są ptaki, które polują na nie. I tu widzimy, że wędrują, obserwujemy wędrujące, przylatujące krogulce, które co pewien czas widzimy atak, czyli no po prostu atakują. W nocy tego nie ma. Tym niemniej jest to miejsce, które faktycznie zasługuje na uwagę i no, tu ściągają wszyscy, którzy chcą obserwować dużo ptaków. No a poza tym jest to również szlak, gdzie można stwierdzić tak zwane rzadkości, czyli gatunki, które zalatują bardzo rzadko do naszego kraju.
Wiosną będziecie w tym samym miejscu i oglądać, jak będą wracać?
Z drugiej strony, oczywiście, tak, bo te ptaki będą wracały.
Tego dnia z drapieżników widziałem krogulca atakującego w powietrzu sokoła i majestatycznego bielika. Skoro ptaków jest tutaj tak dużo, to pewnie jest to doskonałe miejsce do prowadzenia badań naukowych.
Oho, a tu co? Ryby łowicie na Mierzei w ten sposób?
Nie ryby, ale łowimy.
Nie ryby. I nie grzyby.
I nie grzyby. Więc skoro jest to program o ptakach, to łowimy tu ptaki.
No to pewnie ptaszki.
Zobacz.
Jak to się dzieje?
To działa mniej więcej tak. Leci ptak przez trzciny, las albo gdzieś pomiędzy krzewami i nie zauważy takiej sieci i pach, wpada.
Pach, wskakuje, tak? No dobra, ale nic już, no.
I wtedy już taki dobrze obeznany ornitolog, obrączkarz podchodzi, delikatnie wyplątuje tego ptaszka, wyciąga go i potem do tego woreczka, to jest bawełniany, oddychający woreczek, wkłada ostrożnie ptaka i go tutaj zasuwa. Ten ptaszek tutaj ma jak oddychać, bez problemu sobie będzie spędzał chwilę czasu. Zasuwamy go. Oni jeszcze mają takie specjalne tutaj smycze, na których wieszają sobie te worki, żeby można było operować przy kolejnych ptakach. I te ptaki wędrują do obozu obrączkarskiego.
I co dalej?
Chciałbyś wiedzieć, co dalej? Zapraszam Cię, czeka na nas Krzysiek.
To lecimy.
Chodź.
Prowadzony program badawczy Akcja Bałtycka polega na łapaniu i obrączkowaniu ptaków i trwa już blisko 60 lat. Badania przeprowadzane na terenie Nadleśnictwa Elbląg dają ornitologom wiele odpowiedzi. Nadzór techniczny nad akcją prowadzi Krzysztof Stępniewski, pracownik Uniwersytetu Gdańskiego. Jest mózgiem dzisiejszej operacji. Ja będę skrybą. Albo jak kto woli, pierwszym sekretarzem.
Co ja teraz powinienem robić, co ty będziesz robił?
Tak, mamy tutaj już kilku klientów, którzy czekają na swoją kolej.
Jak zabieramy się za robotę, tak?
Tutaj w każdym z tych worków jest jeden ptak, który czeka na to, żeby go wyjąć, obejrzeć, oznaczyć, zaobrączkować, pomierzyć, zważyć i zwrócić mu od razu wolność.
Mhm.
Zaraz zobaczymy, kto to w ogóle jest. No chodź, zaprezentuj się. O, proszę. Kogo my tu mamy?
Co to za mały ptaszek? Żółty brzuszek, sikoreczka.
Na pewno jakaś sikora, tak. Mamy 6 gatunków sikor w Polsce i to jest sikora modra, czyli modraszka. Najpierw sprawdzamy, czy ptak ma obrączkę. No widać, że nie ma. Zapisz proszę numer 98. Tak jest.
98, zapisujemy.
Na każdej obrączce jest niepowtarzalny numer, który w kombinacji z nazwą kraju, tutaj mamy Poland i Gdańsk, czyli Polska, stanowi taką coś jakby PESEL dla ptaka. Miałem kiedyś okazję brać udział w obrączkowaniu rybitw w ujściu Wisły i jedna z tych rybitw poleciała do Namibii. Z akcji bałtyckiej najdalsze wiadomości powrotne, czyli takie ponowne stwierdzenia ptaków z obrączkami, pochodzą z Demokratycznej Republiki Konga. No ale one nie dotyczą sikor, one tak daleko nie wędrują.
Mhm.
To akurat był gąsiorek i muchołówka szara, czyli ptaki, które faktycznie przekraczają w swoich wędrówkach Saharę, równik i lecą aż daleko na południe Afryki.
Co robimy dalej z taką sikorą?
Zróbmy mu zatem te pomiary. Będziemy pisać tutaj w tych dwóch rubrykach.
Dobra.
Pierwszy z tych pomiarów to będzie 24, następny to będzie plus 7. Zmierzymy jeszcze jej skrzydło i ogon, takie standardowe pomiary wielkości. Skrzydło ma 64. To wszystko jest dla niej zupełnie, zupełnie bezpieczne.
Obserwuję cię teraz, zobacz.
Tak, czasami mówimy, że gdyby modraszki były większe, to polowałyby na ludzi, bo one słyną z takiego naprawdę zajadłego charakteru. Zresztą widać trochę taki zakapior jest, prawda?
Tak, jest, interesuję się tobą, chyba.
Dobrze. No, ona i tak ci dziobnie.
Gdzie mnie tu? Tak?
To tak, dziobnie cię, to nie ma się co tego bać.
Dziobnie mnie. Czy to jest wpisane w ryzyko zawodowe ornitologa?
U sikor zdecydowanie tak.
Dobra, mam ją.
Dobrze, to teraz trzeba z nią wyjść na zewnątrz i po prostu, możesz ją sobie położyć na drugiej ręce, tak dla pewności, otwórz tamtą rękę i ona poleci w siną dal.
Sikora modraszka, tak?
Tak.
Sikoreczko, leć do nieba, przynieś mi kawałek chleba.
Jeszcze powiedziała papana do widzenia.
Ciao.
Poleciała na drzewo, zaraz zacznie nam pyskować z gałęzi. To one tak zawsze robią.
Ci to mają fajną robotę, powiedziałbym, lepsza od mojej. Ale idziemy dalej.
No i co, Janek, jak to mówią, bunkrów nie ma.
Ale może jest.
No ale może jest. No jest, jest, ale co to ma wspólnego z lasami?
No, wiesz co, zabieram Cię w takie bardzo ciekawe, atrakcyjne przyrodniczo miejsce, gdzie czeka na nas Szymon z jednej z organizacji, z którymi współpracujemy, my lokalni leśnicy, na rzecz właśnie lokalnej przyrody. Chodź, pokażę Ci to rajskie miejsce dla ptaków.
Rajskie miejskie dla ptaków. Dobra, miejsce, tak, miejsce. Nie miejskie.
Nie, miejsce.
Kolejne magiczne miejsce i kolejny niezwykły człowiek. To mi się podoba. Szymon Bzoma, doktor nauk biologicznych, prezes Grupy Badawczej Ptaków Wodnych Kuling, specjalista od kormoranów, znawca rezerwatu Mewia Łacha, globtroter przemierzający kontynenty w pogoni za zestawem wszystkich gatunków mew.
Szymon, tyle ptaków w jednym miejscu. Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w rezerwacie Mewia Łacha w ujściu przekopu Wisły, czyli miejscu, gdzie nasza największa rzeka wpada do naszego jednego morza.
Jakie ptaki możemy tutaj obserwować?
No, bardzo dużo gatunków. O tej porze roku, czyli w okresie już późnej migracji, to będzie przede wszystkim duże stada kaczek z wielu gatunków, ale też zostały jeszcze ptaki siewkowe, dużo jest siewnic, trochę biegusów zmiennych. Dzisiaj poluje tutaj sokół, bo też korzysta z tego bogactwa ptaków.
Co wy tutaj robicie?
Grupa badawcza ptaków wodnych Kuling zajmuje się przede wszystkim ochroną miejsc lęgowych ptaków w tym rezerwacie, zarówno przed antropopresją, czyli tym, co dotyczy tej obecności ludzi na tych łachach, żeby nie wchodzili tam, gdzie są gniazda.
No ale takie miejsce do tyle ptaków, na pewno ci ludzie, chociaż to rezerwat, przychodzą tutaj i chcą je podglądać, prawda?
Tak, i to też oczywiście jest super miejsce do robienia zdjęć czy obserwacji ptaków. I jak się robi to z odpowiednim rozsądkiem, nie wchodzi w te miejsca, które są wyraźnie oznaczone, że jest zakaz wstępu, że są siedliska ptaków, jeżeli nie przyprowadza się psów ze sobą, to no, raczej ptakom się nie zaszkodzi. Większy problem jest z turystami, którzy przychodzą tutaj po prostu turystycznie, rekreacyjnie, bo jest gorsza pogoda i nie można plażować gdzieś tam w okolicy, albo na foki. I oni tutaj po prostu wtedy też potrafią w dużych bardzo liczbach, to może być nawet 1000 osób dziennie.
No właśnie widać tam przed nami chyba całe statko. Ile ich tam może być?
No dzisiaj nie jest aż tak bardzo dużo, ale myślę, że ponad 100.
Czyli jakby można załatwić dwie sprawy w jednym. Trochę poobserwować ptaszków, ale też tych jednych z największych bałtyckich ssaków, tak?
Pocieszne grubaski. Dzięki współpracy leśników z organizacjami przyrodniczymi i naukowymi, które działają na terenach lasów państwowych, możemy lepiej chronić cenne gatunki ptaków, a co za tym idzie, cieszyć oko ich obecnością. W lasach między innymi chroni się miejsca lęgowe, dba się o drzewa dziuplaste oraz zachowuje ważne przyrodniczo tereny dla bytowania ptactwa. Wspólnym działaniem można osiągnąć więcej. Dużo więcej.
I co tutaj? Ojej! Piła, młotek, Rękawice i drewno. Co z tego będziemy robić?
I drewno. Zrobimy budki, skrzynki lęgowe, tak mówi powiedzmy już profesjonalnie. Skrzynki lęgowe robimy po to, że w miejscach, w których na przykład nie ma drzew dziuplastych, gdzie mamy młodsze drzewostany, gdzie chcielibyśmy, żeby te ptaki się pojawiały w większej ilości, tam przygotowujemy takie skrzynki lęgowe, wieszamy je na drzewach, a potem co roku czyścimy, porządkujemy tak, żeby zwierzęta, ptaki mogły z nich korzystać.
No co? Do roboty.
To dawaj, bierzemy się do roboty. Budki też mają to do siebie, że potrzebują mieć otwór.
No, otwór.
I potrzebujemy mieć taki otwór i wbrew pozorom otwór ma znaczenie, bo w zależności od wielkości otworu różne ptaki przychodzą do tych budek.
Pyk. Mhm.
Może przyjść muchołówka, może przyjść wróbel. Dobra, mamy budkę. Proszę bardzo, pięknie.
Proszę bardzo. Tak, otwiera się.
Proszę. No, tutaj posprzątamy.
Pyk. Zapraszamy.
Idziemy. Zapraszam do lasu. Chodźmy po drabinę.
Zatem nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zawiesić budkę, a Państwa zapraszam już na kolejny odcinek programu LasBliżejNas za tydzień. Uwaga, uwaga. Dokonujemy zawieszenia budki.